Okej, szanowni państwo, no to rozpoczynamy ten blok ultrabuletowy, pierwszy w tym roku, swoją drogą. No, który już właśnie się skończył w tym momencie. No, przeciwnikowi y, mogło zaszkodzić to, że, że po prostu tego skoczka y, nie wziął. Przez co ja, no, no właśnie, odniosłem wrażenie, że nie zacząłem szybko, ale przez to, raczej dzięki temu ja mogłem zaszachować. Co prawda, no tak a propos tego, że nie wystartowałem szybko, to, to nie było bezpiecznie za bardzo. Tutaj, tutaj oponent grał szybciej. Także szybciej te primowy ustawiał. No i tutaj, tutaj skończyło się jak się skończyło, ale tutaj mógłbym równie dobrze być w niezłych tarapatach, gdyby, gdyby przeciwnik tutaj, no właśnie, nie zbił tego skoczka, utrzymał tempo, to już albo bym przegrał, albo by tutaj był pojedynek na czas, a raczej na ostatnie ułamki sekund, bowiem to w Ultrabullecie jest częste na piętnaście sekund. Jak sobie Państwo przewertują mój kanał w tej edycji, to mogą Państwo znaleźć takie partie, gdzie wygram, ale pozostało mi, mi kilka setnych i to dosłownie na zegarze. Także, także tutaj no trzeba uważać. Mm, mogą Państwo dać znać tutaj, no właśnie, jakby ta partia mogła się zakończyć, bo gdyby trwało, no to, to widzą Państwo, że moja długa roszada to praktycznie już nie istnieje. Także, także wydaje mi się, że tutaj już nie będę włączać Stockfisha, ale wydaje mi się, żeby wskazał tutaj na wygraną oponenta. Bo tutaj, gdyby to nie był Ultra Bullet na piętnaście sekund, to też mógłbym być w tarapatach. Tym razem nie przez czas, ale przez sytuację na szachownicy, z którą już Państwa zostawiam. Także zachęcam do pozostawienia kciuka w górę. A jeśli materiał Państwu się podobał, też to do pozostawienia subskrypcji po więcej takich materiałów. A tymczasem dobrego popołudnia i do zobaczenia.